What they got was a morning after they'll never forget.
A co się mogło innego zdarzyć w plastikowym mieście uciech w sercu pustyni? Wiadomo, biba, wódeczka, kiszony ogórek, hazard, niezobowiązujący numerek, a nad ranem człowiek się budzi z obrączką na palcu.
The morning after.
Choć bywają większe tragedie, na przykład budzisz się z obrączką na palcu i z wielką wygraną, którą trzeba podzielić z nowo nabytym partnerem. Polacy zrobiliby z tego kino moralnego niepokoju, Amerykanie romantyczną komedię z maminsynkiem Demi Moore i pewną apetyczną blondynką z krzywymi nogami. Chaos, masakra i krew, tego pragnie dzisiejsza młodzież. Przynajmniej jeśli wierzyć twórcom Po prostu walcz.
Mister Tyler.
Szkoda jednak, że w historii o zbuntowanym, acz w gruncie rzeczy szlachetnym nastolatku ani krwi, ani chaosu, ani tym bardziej masakry nie uświadczysz. Zostaje tylko muzyka. Czy to wystarczy? Przekonamy się już w ten weekend.
What it comes down to, you're either backing out or you're getting in.
Każdy, kto oglądał kiedyś Supernianie, Gliniarza w przedszkolu, Od przedszkola do Opola oraz Duże dzieci, jest dziwny.
Everything around her begins to vanish.
A poza tym wie, że dzieci są przerażające. Szczególnie jeżeli są martwe, noszą dziwne worki na głowie, hałasują i straszą. Hiszpanie w sierocińcu całkiem sprawnie wygrywają nasze lęki związane z prokreacją, ale wszystko i tak zmierza ku idei wielkiej matczynej miłości, której mężczyźni powyżej osiemnastki nie zrozumieją.
Now she's alone in the darkness. Two.
Zmęczony życiem Tommy Lee Jones i ambitna, choć niedoceniona Charlize Theron na tropie irracjonalnej i okrutnej zbrodni. Ambitne dzieło autora Miasta Gniewu to strawa dla spragnionych duchowego pokarmu, nie zaś fanów popcornu i gazowanych napoi.
Looking for a night to remember.